Dobrze pani mówi.
Proszę Państwa, tutaj w tej wiosce i nie tylko w tej wiosce masowo się uprawia jedwabniki już generalnie po sezonie, bo oczywiście z drzewa morwy już na morwę nie ma, ostało się na żywo, możecie zobaczyć larwę jedwabnika, która przez około 2 miesięcy wcina sobie listek właśnie drzewa morwy i otacza się nićmi i zamienia się w taki kokon. Ale żeby coś pięknego powstało, czyli nić jedwabna, no niestety coś musi umrzeć, bo nie można dopuścić, żeby motylek wyszedł z tego kokonu, bo jak wyjdzie, to przetnie nici i zamiatany. A więc taki kokon namacza się w gorącej wodzie, to jest prowizoryczna maszynka i naciąga się nić jedwabną. Z takiego kokonu można uzyskać nawet ponad 100 metrów nici jedwabnej, ale to nie reguła, że zawsze z każdego i wszędzie. Można. Jak uzyskamy taką nić na tego typu maszynach, tkamy materiały, czy jakieś chusty, czy cokolwiek innego, to już tam dobrowolna wola i potrzeba. Turecki jedwab uważany jest za jeden z najlepszych na świecie. Także przez Turcję szły szlaki jedwabne z Chin aż po Rzym. Jedwab w Europie pojawił się w V wieku naszej ery. Zostało jajeczko wykradzione Chińczykom, bo oni nie chcieli udostępnić technologii pozyskiwania jedwabiu, a więc jajeczko wykradzone w lasetce przewiezione do Europy i od tej pory także w Europie. A tutaj, bo to jest bawełniane, ale tutaj sobie dotknijcie, jak 100% jedwab wygląda, nie jak w Polsce z wiskozą mieszany. To jest 100%.
Okay, 15 euro. Pazar.
Porobić se foty.